Dziś 28 marca. W życiu naszego miasta niezwykle ważna data. To data, która przypomina wydarzenia z 1945 roku. To tego dnia wkraczały wojska radzieckie do Gdyni. Ale Gdynia ocalała, bo to dzięki bohaterstwu harcerzy z Tajnego Hufca Harcerzy przekazane zostały plany obrony Gdyni i wkraczający Rosjanie uderzyli w miejsca najsłabiej bronione. Przypominamy o tym bohaterstwie. Dziś na masztach gdyńskiego ratusza zawiśnie bandera Zawiszy Czarnego, bandera harcerska. Będzie ona przypominać o tamtych historycznych wydarzeniach. Będziemy tę banderę wieszać co roku, dając w ten sposób wyraz naszej wdzięczności i pamięci o tamtych wydarzeniach i ich bohaterach.